Dzień dobry w kolejnym odcinku podcastu Kurs na dach. Nazywam się Monika Zakrzewska i w Die Besten 99 jestem menadżerem sprzedaży na rynki DACH. Co może pójść nie tak podczas rozmowy z klientem? Okazuje się, że całkiem sporo. Dlatego dzisiaj postaram się odpowiedzieć na pytanie, jak komunikować się z klientem B2B, żeby chciał nas słuchać. Wszyscy znamy wyzwanie, jakim jest nie tylko rozpoczęcie rozmowy z klientem, ale także doprowadzenie jej do pomyślnego zakończenia. Sztuka przekonywania klientów do naszych produktów lub usług wymaga nie tylko wiedzy fachowej, ale także głębokiego zrozumienia psychologii i dynamiki sprzedaży. W czasach, gdy same fakty rzadko stanowią ostateczny argument, musimy nauczyć się prowadzić rozmowy w taki sposób, aby klient nie tylko słuchał, ale także działał. Nie chodzi tutaj o wywieranie presji, lecz o budowanie zaufania i rozpoznawanie potrzeb. Dzisiaj opowiem, jak dzięki celowemu przygotowaniu, empatii i odpowiednim pytaniom można nie tylko zdobyć zaufanie, ale także osiągać zamierzone efekty. Kto opanuje sztukę prowadzenia rozmów z klientem, będzie nie tylko osiągać krótkoterminowe sukcesy, ale także budować długotrwałe relacje. Początek sukcesu. Pierwsze wrażenie w rozmowie z klientem. W zawirowaniach biznesowej rywalizacji wielu zapomina, że udana rozmowa z klientem nie zaczyna się od tego, co mówimy, ale od tego, jak to mówimy. A co jeszcze ważniejsze, jak się przy tym prezentujemy. Mogę zapewnić, że nawet przez telefon słychać, czy się uśmiechamy, czy wręcz przeciwnie, jesteśmy w kryzysie. Dlatego warto zadbać o pozytywny nastrój oraz dobrą formę, zanim sięgniemy po słuchawkę. Pierwsze wrażenie może zbudować most lub wznieść mur. W świecie B2B granica między nimi jest bardzo cienka. Tutaj ważne jest nie tylko zrozumienie, co należy zrobić podczas rozmowy z klientem, ale także jasne określenie, jak to zrobić. Przygotowanie to więcej niż wyraz grzeczności. Przemyślane przygotowanie do rozmowy z klientem wyznacza kierunek do sukcesu. To coś więcej niż tylko znajomość podstawowych faktów dotyczących firmy. Chodzi o zgłębienie branży, zrozumienie wyzwań i trendów, aby występować nie tylko jako sprzedawca, ale także jako doradca. Strategiczne przygotowanie obejmuje Dogłębną wiedzę o branży, głębokie zrozumienie indywidualnych wyzwań firmy, jasną strategię, jak oferta przyczynia się do rozwiązania problemów lub odpowie na potrzeby. Jednak sama wiedza nie wystarczy. Korzyść dla klienta w centrum uwagi. Jak sprytnie wydobyć potrzeby? Wszystko zaczyna się od zrozumienia, że nie funkcje czy fakty są najważniejsze, lecz emocjonalnie odczuwalna korzyść dla klienta. Brzmi prosto, ale tak nie jest. Wyjaśnienie poniższych punktów powinno przybliżyć nas do celu. Kim naprawdę jest klient? Jakie problemy mogą mu spędzać sen z powiek? Jak wygląda idealne rozwiązanie z jego punktu widzenia? Jakie zastrzeżenia może mieć? Odpowiedzi na te pytania stanowią fundament. Na ich podstawie można zbudować rozmowę, która nie tylko dotyka powierzchni, lecz sięga głęboko w rzeczywiste potrzeby klienta. Mówić językiem klienta. Kolejnym kluczem jest komunikacja. Inżynierowie i doradcy uwielbiają szczegóły, ale w rozmowie z klientem mogą one łatwo przytłoczyć. Sztuką jest przedstawienie skomplikowanych kwestii w sposób zrozumiały dla każdego, bez popadania w banał. Rozwiązaniem jest słuchanie. Aktywne słuchanie pozwala dowiedzieć się nie tylko, czego klient potrzebuje, ale także jak mówi i jakich słów używa. Warto tę mowę przejąć i z niej korzystać. W ten sposób powstaje wspólna płaszczyzna, która buduje zaufanie i ułatwia zakończenie transakcji. Jednakże nie każda rozmowa z klientem kończy się sukcesem. Sztuka polega na wyciąganiu wniosków z każdej rozmowy i ciągłym doskonaleniu się. To proces, podróż. Z każdym krokiem stajemy się lepsi, bardziej biegli i pewni siebie. Sztuka słuchania. Techniki, które wzbogacają każdą rozmowę z klientem. Tajemnica jest prosta. Mniej mówić, więcej słuchać. W czasach, gdy każdy jest przebodźcowany coraz głośniejszymi, wyrazistymi i intensywnymi treściami, często zapominamy o najsubtelniejszej, ale i najskuteczniejszej technice w sprzedaży – aktywnym słuchaniu. Opanowanie tej sztuki może zmienić zasady gry. Ale dlaczego jest ona tak często pomijana lub stosowana niewłaściwie, nawet przez tych, którzy sądzą, że ją opanowali? Aktywne słuchanie to coś więcej niż samo rejestrowanie wypowiedzianych słów. Oznacza pełną uwagę, przetwarzanie tego, co się słyszy, zrozumienie tego i poprzez odpowiednie reakcje pokazanie rozmówcy, że został nie tylko wysłuchany, ale i zrozumiany. Tego rodzaju słuchanie oznacza nawiązanie połączenia, które wykracza poza same wypowiedziane słowa. Chodzi o to, by wczuć się w sytuację drugiej osoby, rozpoznać jej potrzeby i na nie odpowiedzieć, bez natychmiastowego oferowania rozwiązań czy produktów z rękawa.
Skuteczne techniki słuchania w rozmowach z klientem. Jak można więc lepiej słuchać i tym samym przejąć prowadzenie w rozmowach z klientami? Oto kilka sprawdzonych kroków do zastosowania. Parafrazowanie. Powtarzanie usłyszanych treści własnymi słowami, aby upewnić się, że przekaz został poprawnie zrozumiany. Dopytywanie. Pogłębianie rozmowy poprzez zadawanie ukierunkowanych pytań, aby lepiej zrozumieć potrzeby klienta. Niewerbalne informacje zwrotne. Skinienie głową, kontakt wzrokowy, otwarta postawa ciała pokazują rozmówcy, że aktywnie słuchamy i jesteśmy zainteresowani. Empatyczne współodczuwanie. Okazywanie empatii i wczuwanie się w emocje klienta, aby lepiej odpowiedzieć na jego potrzeby. Odkładanie prezentacji rozwiązania. Powstrzymywanie się od natychmiastowego przedstawienia produktów lub usług. Pokazanie, że zrozumienie problemów i potrzeb klienta jest priorytetem. Silne otwarcie rozmowy to fundament. I tak stoimy naprzeciw potencjalnego partnera biznesowego, gotowi zaprezentować swoją ofertę. Pierwsza przeszkoda? Jak otworzyć rozmowę, aby od razu zdobyć uwagę i skierować rozmowę na tor sukcesu. Kluczowe jest przygotowanie się. Czy rozumiemy potrzeby, obawy i cele drugiej strony? Spersonalizowane, oparte na faktach podejście, które podkreśla indywidualne korzyści dla klienta. To jest decydujące. Nikt nie chce tracić czasu na ogólne slogany sprzedażowe. A potem, gdy mamy już pierwszy krok za progiem, nadchodzi czas, by zamilknąć. Nadchodzi czas na aktywne słuchanie. Nieuchronnie każda rozmowa biznesowa dochodzi do momentu, w którym trzeba wyłożyć karty na stół. Rozpocznijmy od prezentacji bezpośrednich korzyści dla klienta, następnie przedstawienia długoterminowych korzyści, aż po mocne zademonstrowanie, w jaki sposób ta oferta jest lepsza od konkurencji. Jednak na końcu liczy się nie tylko to, co zostanie powiedziane, ale także jak to zostanie powiedziane. Jasna, pewna siebie, a jednocześnie empatyczna komunikacja jest kluczem do zdobycia zaufania klienta i skłonienia go do działania. W tym miejscu szczególnie sprawdzają się wcześniejsze słuchanie, dogłębne zrozumienie i ukierunkowana argumentacja. Jednak droga do tego rzadko jest prosta. Wymaga ćwiczenia, cierpliwości i przede wszystkim gotowości do nauki z każdej rozmowy. Każde nie przybliża nas do tak. Każda odmowa uczy nas nowego.
Odpieranie zastrzeżeń. Pewne reakcje, które budują zaufanie. Każdy handlowiec zna to uczucie paniki wywołane zastrzeżeniami w rozmowie z klientem. Ostateczna przeszkoda między prezentacją a zamknięciem transakcji. Ale jak przebrnąć przez tę burzliwą wodę, nie rozbijając się o skały? Opanowanie sztuki przekonywania w takich momentach jest kluczowym elementem udanej rozmowy z klientem. To balans, który wymaga finezji. Zastrzeżenia klientów nie są znakami stopu, ale raczej sygnalizacją. Wskazują na potrzebę informacji, niepewność lub obawy. Przyznanie klientowi racji może być kluczowym krokiem. Buduje most i pokazuje, że stoimy po jego stronie, że traktujemy jego obawy poważnie. Pytania kontrolne w rozmowie z klientem. Pytania kontrolne, właściwie użyte, są naszym najpotężniejszym sojusznikiem. Pozwalają nam zbadać głębię i prawdziwą naturę zastrzeżeń. Ważne jest, aby zadawać je w sposób wspierający. Zwroty typu czy dobrze rozumiem, że lub czy może pan, pani podać przykład gdzie sprawiają, że klient czuje się wysłuchany i zrozumiany. Zręczne pytanie kontrolne może ujawnić rzeczywiste zastrzeżenie i otworzyć drzwi do precyzyjnych i skutecznych rozwiązań. W świecie zdominowanym przez nacisk na wyniki często zapominamy, że droga do celu prowadzi przez budowanie zaufania i zrozumienia. Psychologia przekonywania. Przekonywanie to sztuka. Mało kto ją opanował, ale warto się jej uczyć. Powszechne złudzenie, że jakość oferty mówi sama za siebie, często okazuje się pułapką dla wielu wybitnych specjalistów działających w sektorze B2B. Brutalna prawda jest taka, w sprzedaży produkt jest prawie bezwartościowy, bez solidnej podstawy relacyjnej. Pierwszym wyzwaniem jest więc uświadomienie sobie, że same fakty nie wystarczą. Istnieje wiele taktyk, które można zastosować, aby zyskać przychylność klienta podczas rozmowy. Kluczowe jest dostosowanie strategii do kontekstu. Szczere zainteresowanie i uczciwość są niezastąpione. Udana rozmowa wymaga głębokiego zrozumienia potrzeb drugiej strony. Umiejętność dostosowania technik i strategii do danej sytuacji świadczy o mistrzostwie. Praktyka czyni mistrza. Aby robić postępy w sztuce przekonywania, musimy działać. Pomaga jedynie praktyczne zastosowanie zdobytych umiejętności w rzeczywistych sytuacjach rozmów z klientami. Otrzymywanie informacji zwrotnych, refleksja, traktowanie niepowodzeń jako lekcji i analizowanie sukcesów. Wyzwanie polega na znalezieniu odwagi do testowania nabytej wiedzy w trudnych warunkach prawdziwych rozmów. Będziemy odkrywać niewygodne prawdy o sobie, ale musimy być gotowi je zaakceptować i stale się rozwijać. Zakończenie rozmowy z klientem. Rozmowa z klientem bez wyraźnego zakończenia jest jak nieotwarty list, pełen potencjału, ale bezużyteczny. Pewne i zdecydowane zakończenie nie jest przypadkiem, lecz wynikiem wcześniejszych kroków. Nie chodzi o wymuszanie rozwiązania, ale o zaoferowanie pomocy w podjęciu decyzji. To moment, w którym wszystkie wątki się łączą, a klient dostrzega logikę decyzji. Sztuka prowadzenia rozmowy z klientem ku sukcesowi nie polega na stosowaniu gotowego przepisu, lecz na umiejętnej kombinacji przygotowania, realizacji i zakończenia. Ten, kto opanuje te elementy, nie tylko otworzy drzwi do zawarcia umowy, ale także zbuduje długoterminową relację. Mistrzostwo w rozmowach z klientami wymaga ćwiczeń, refleksji oraz gotowości do traktowania każdego kontaktu z klientem jako szansy na rozwój swoich umiejętności. Techniki zamykania rozmów pewnie do celu. Kluczowe jest zastosowanie odpowiedniej techniki zamknięcia we właściwym momencie. Oto kilka skutecznych metod. Podsumowanie. Przedstawienie w skrócie najważniejszych korzyści przypomina klientowi o wartości naszej oferty. Pytanie alternatywne. Podanie dwóch pozytywnych opcji pozwala delikatnie skierować klienta do podjęcia decyzji. Pytanie bezpośrednie. Bezpośrednie pytanie o decyzję umożliwia wyłapanie wszelkich wątpliwości i ich rozwiązanie. Jednak we wszystkich tych technikach najważniejsze jest pozostanie autentycznym. Rozmowa sprzedażowa odczytywana jako wyuczona na pamięć działa odstraszająco. Podsumowując, opanowanie rozmów z klientami to kombinacja przygotowania, aktywnego słuchania i zastosowania skutecznych technik zamykania. Dzięki temu możemy nie tylko osiągnąć sukces w krótkim okresie, ale również zbudować długotrwałe relacje z klientem. Pierwsze słowo się liczy, każdy gest również, milczenie jest złotem. Kończąc na dziś, niezmiennie zachęcam Państwa do aktywności, komentarzy pod odcinkiem czy wiadomości prywatnych. Jesteśmy dostępni także na LinkedIn, gdzie mogą się Państwo z nami podzielić tym, jaki jest dzisiaj Wasz kurs na dach. A tymczasem dziękuję i zapraszam do oglądania nas na YouTube oraz słuchania na Spotify i Apple Podcasts. Do usłyszenia.